Hello! W piątek. Zdecydowałam się odezwać, bo jest godzina 16. Miałam piec ciasto, mam banany, ale ciasta piec nie będę, bo po prostu nie mam na to ochoty. Za oknem szaro, buro i ponuro leje. Zimno? No jest zimno. Muszę przyznać, że jest zimno. Ja mam cały stół dokumentów, papierów, listów, kopert, za które muszę się zabrać. A dlaczego? A dlatego, że w następnym tygodniu nie będę miała na to czasu. I siedzę z listą, z działaniami i myślę. I stwierdziłam, odezwę się do Was, skoro tak myślę i nic wymyślić nie mogę. Powiem Wam, że te internety, te Instagramy, YouTuby, Threads, TikToki, Twittery, Xy, whatever, to jest po prostu pochłaniacz czasu. Wejdziecie, scrollujecie, oglądacie, komentujecie, bach, godzina poszła. Oj, ciężko, ciężko. No ale ja nie chcę narzekać. Moi Państwo, ja nie chcę narzekać, bo już jutro jest weekend, zaczynamy weekend i będzie fajnie, ma być 31 stopni. Dzisiaj mam wieczorkiem iść na date z moim mężulkiem. Nie wiem, co będziemy robić. Czy zostaniemy w domu, zrobimy sobie coś dobrego do jedzenia, obejrzymy telewizję, czy pójdziemy do kina, czy pójdziemy gdzieś do restauracji. Jeszcze nie wiem, nie zdecydowaliśmy. Jutro jest taki dosyć chillowy dzień, pewnie będzie basen, odpoczynek, a w niedzielę musimy pracować. Tak. Tak więc tak zapowiada się mój weekend. I ja siedzę i myślę, jak to wszystko rozplanować, bo uwaga, uwaga, w następnym tygodniu wyjeżdżam. Tak, wyjeżdżam z dziewczynami na wypad panieński. Powiedzmy tak, moja koleżanka się hajta niedługo i lecimy gdzieś. Gdzieś lecimy. I teraz pytanko do Was, moi Państwo. Gdzie my lecimy na panieński wyjazd? Piszcie w komentarzach, a z najciekawszych, tudzież najbardziej trafnych, tych, wiecie, jak to się tam mówi, pomysłów wyłonię 3 osoby, dla których wyślę pocztówki z tego miejsca. Umówmy się, że jeśli ktoś wyceluje dobrze w Stan. Dobra, daję Wam podpowiedź, ok. Lecimy do jednego ze Stanów Ameryki, więc macie trochę opcji, ale to nie jest świat, tylko Stany nadal, więc piszcie w komentarzach. No i zobaczymy. Trzy pierwsze osoby, które będą najbliżej, tudzież trafią, dostaną ode mnie pocztówki. Tak stwierdziłam, że chcę się z Wami tym podzielić. Będą fajne vlogi. Dopytam dziewczyn, czy mogę je nagrywać, czy nie mają nic przeciwko, a jeśli nie będą chciały, to i tak vlogi wyjazdowe się pojawią. Ja już jestem podekscytowana, dlatego tak cisnę z tą pracą, bo nie będę mogła w następnym tygodniu pracować. Tak samo muszę nagrać filmy. Ten pojawi się właśnie w poniedziałek, więc go widzicie w poniedziałek. Muszę nagrać jeszcze na środę i na piątek, żeby był. Jeszcze muszę zmontować film. No i życie na speedzie, po prostu. Tak więc siadam i gadam, opowiadam. Takie moje życie, moi drodzy. Jak tam u Was? Macie jakieś plany wakacyjne? Wyjeżdżacie gdzieś? Czy już jesteście może po urlopie? Dajcie znać w komentarzach i również jakie są Wasze wymarzone wakacje. Gdzie byście chcieli pojechać, polecieć? Bardzo chętnie poczytam. A my zaczynamy ten vlog.
Znowu witam się z Państwem z mojej kuchni. Tu gotuje mi się... Ale światło się odbija, co? Patrzcie na to. Nieważne. Wiecie co, gotuje mi się tutaj już rosołek. Wzięłam dwa te udka z kurczaka, które wczoraj kupiłam, wrzuciłam i robimy wywar, bo będzie zupa ogórkowa. A zupa będzie, widzicie, to będę jadła. Makaron, ale chcę to wykończyć orzo, bo nie mam ziemniaków. Tak więc zupa ogórkowa z takim malutkim, drobniutkim makaronem. A z tych udek z kurczaka zrobię pieczone w airfryerze takie kotleciki dla nas. Wczoraj mieliśmy przepyszne burgery na wieczór i zostały mi ziemniaczki, więc będziemy jedli takie pieczone udka właśnie z kurczaka z tymi ziemniakami. To na sałaty, będzie pysznie. A ja teraz zabieram się, moi Państwo, za mój niskowęglowy chlebek bananowy. Mam banany, będzie mi potrzebna do tego mąka. Jaka? Migdałowa, której tutaj nie mam, ale gdzieś... A czy to tutaj jest? Czy to jest kokosowa? Nie, tu jest kokosowa. Chyba ją gdzieś tam mam. I będę robiła to z cukrem, nie z erytrytolem, dlatego że mój mężulo nie lubi tego smaku. Mówi, że to smakuje tak, wiecie, bardzo artificial, czyli no tak niesmacznie. Więc zrobimy z cukrem, ale to będzie jedyny zły składnik w tym chlebku, więc ja też sobie zjem, bo będzie domowy, będzie pyszny. No więc zabieram się za robotę, będę testować nowy przepis, który znalazłam na profilu jednej laski, takiej Amerykanki, więc Jak zrobię i wyjdzie smaczny, to na pewno Wam podlinkuję. Wiem, że będzie tam potrzebny właśnie mąka migdałowa, banany, cukier, tudzież erytrytol, co tam wolicie, cynamon, soda oczyszczona, jajka. The end of the story. Raczej chyba już nic więcej. Tak więc ja zabieram się za działanie. Patrzę jeszcze za okno, nie pada już. Wiecie co, rozmawiałam znowu teraz przez telefon. Chodziłam, rozmawiałam ogólnie przez telefon chyba z godzinę i mam 6000 kroków. Ale wiecie, tak, że aż się trochę spociłam. Ej, to światło mi przeszkadza, poczekajcie chwilę. Spróbuję je zgasić, ale czy wy będziecie cokolwiek widzieć? Czy wy cokolwiek widzicie? Czy dobrze mnie widać? Może i lepiej. No, sorry za to światło. Tak więc ja działam, zabieram się za działanie, a Was zapraszam na dalszy dzień. Kontynuacja. Mamy godzinę 18 za chwilę. Jedzonko trzeba zrobić, bo będziemy jeść z mężulkiem zaraz. No ale gdzie ta mąka migdałowa mi zaginęła? O, tu jest. Ej, jeszcze nie za dużo tej mąki zostało, więc jutro pojedziemy do Costco, to będzie trzeba dokupić. Dobra, ja zabieram się za robotę.
Do wykonania chlebka potrzebujemy tych oto składników, a mianowicie ja użyję pewnie, o ile mi tutaj wystarczy. Łącznie potrzebujemy 5 cups mąki migdałowej, 4 banany, łyżeczka proszku do pieczenia, odrobina soli, 4 jajka i 2 łyżeczki ekstraktu waniliowego, 2 łyżeczki cynamonu, 2 łyżeczki sody oczyszczonej i do smaku jakieś słodzidło. U mnie akurat będzie syrop klonowy. Mamy miarkę, mam przygotowaną foremkę. No i co? Zabieram się za robotę. Najpierw rozgniatamy banany. Micha jest i wrzucam banany, żeby mi te jajka nie poleciały. Powiem Wam, w tej kuchni irytuje mnie fakt, że jest taka tutaj dosyć mała, no ale nie ma co narzekać. Fajnie, że jest. Ten blat roboczy jest mały, no ale jak ja mam naustawiane wszystkiego, no to wiecie. Dobra, wrzucam banany. 4 banany. Dobra, to przestawmy tutaj. Ja lubię, jak jest, wiecie, na przykład jakiś, jak pracuję, to żeby stół był pusty. Albo jak właśnie piekę coś, to żeby tutaj było po prostu pusto. Dobra, rozgniatam. Ja zawsze rozgniatam widelcem. Wiecie, ciach, ciach, ciach. One jeszcze chyba nie są tak super dojrzałe. No ale co tam. Nie martwię się o to, żeby mi tylko <laughs> widelec nie pękł, moi drodzy.
Tak, wiecie. Rozgniatam to tak, żeby było. Ja lubię nawet, jak są takie kawałki na trochę. Nie, że to jest totalna papka, ale bum. Widzicie to? Pięknie. Dobra. I do tego teraz najpierw wszystkie mokre składniki, czyli wrzucam 4 jajka. Pach, uno, dos. Będę Wam tu liczyć po hiszpańsku. Tres. Swego czasu, fun fact, uczyłam się hiszpańskiego, ale potem jakoś byłam chora i zrezygnowałam, a powinnam do tego wrócić, bo było przyjemnie. Dobra, ręce myju, myju. Sorry, że mnie nie widać. Powinnam zmienić kadr, no ale dobra, mam tu jajka i chlebek bananowy i po prostu ciach, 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 widelcem mieszam to. Nie chlebek bananowy, tylko banany, jeju, co ja już mówię. Wymieszamy. To jest mamałyga taka mi tu została. Pokażę Wam zaraz. Dobra, do tego trochę soli. Ciach, ciach, ciach. Dobra. Bum, dalej. Ekstrakt wanilinowy. Dajemy 2 łyżeczki. Takie, wiecie. Ops. Ale pachnie. Delicious. Uwielbiam wanilię. Dobra, dalej. Coś jeszcze z mokrych składników? Chyba nie. Dobra, i teraz na szybko 2 łyżeczki sody oczyszczonej. Ja daję takie płaskie dosyć, bo ona ma też specyficzny, wiecie, smak. I łyżeczka proszku. Też taka niepełna. Dobra. Teraz cynamon. Też to robię na oko. Wiecie, ile kto lubi. Mówię, to jest chlebek bananowy, to nie trzeba się pękać z tym. Dalej, maple syrup też na oko wlewam. Mówię, zależy jak chcecie, ile chcecie, żeby po prostu Wam smakowało, moi drodzy. Tak więc ciach. Mamy to i zaraz dorzucimy mąkę. Ma być 5 cups. 5 cups to jest około, wiecie co, 500, 1000, tak, 1250 ml mąki ma być. No ale ile ja tutaj mam? Zużyję tyle, ile mam z tego, a resztę wypełnię mąką kokosową. Po prostu poczekajcie.
Wiecie, zaraz zobaczymy, ile ja tu tego mam. Nie no, ta kuchnia mnie przeraża. Muszę coś pomyśleć, żeby tu mi więcej miejsca się zrobiło. Dobra, mam tutaj 2 cups. To mówię, to jest tak 500 ml. 2 cups, ma być 5. Czy tutaj będzie z tego 5? No zobaczymy, bo mąka kokosowa, wiecie, mąka migdałowa, ona jest taka luźna. Ciasto, wiecie, będzie takie luźniejsze. Dobra, mam 4 cups tutaj. Zobaczmy, wymieszamy i zobaczymy, jaka jest konsystencja. Jak będzie ok, no to kurczę, co ja mam się przejmować. Ale jeszcze dołożę. Więc 1 cup mąki migdałowej odpowiada 1/4 cup mąki kokosowej. Tak wyczytałam. Więc wiecie. Ja powinnam inaczej tą kamerę ustawić, bo wy nic tu nie widzicie. Oj, sorki. Obiecuję, że się poprawię z nagrywaniem. Ej, mi się wydaje, że jest super. Że tu nie trzeba żadnej innej. Może tak do smaku tylko dam tej kokosowej, tak wiecie, 2 łyżki. Tak, żeby taki lekki posmak kokosu był. Dobra, wystarczy. Tu jeszcze wykończę tą migdałową. I super. Do zlewu. Jejku, jaka ja jestem wdzięczna, że mam tą zmywarkę, powiem wam. Od razu inaczej można pichcić. Super. Wydaje mi się konsystencja. Zaraz wam pokażę, jaka jest dokładnie. Uno momento, odwrócę kamerę. Zobaczcie w ogóle na konsystencję tej masy. Włączyłam światło, bo już nie mogłam w tych ciemnościach egipskich. Jest taka mega gęsta, takie psiu, gęste ciasto. I tak wydaje mi się, że powinno być, więc ja to dobrze wymieszam teraz i wrzucę do mojej foremki. Do piekarnika na około 45 minut w 175-180 stopniach. Zależy, jak mocne macie piekarniki. Trzeba patrzeć. No, dobra, mieszam i leci do piekarnika. Słuchajcie, na górę dałam jeszcze jeden banan przekrojony na pół i właśnie orzechy pekan, bo wydaje mi się, jak się daje tak banana na górę, to ten chlebek jest nawet jeszcze bardziej wilgotny. Tak więc piekarnik nagrzany, wrzucamy do piekarnika. Się chłopak piecze. Pamiętacie, jak wczoraj Wam mówiłam o tym awokado, że ono jest mięciutkie? Zobaczcie, ja nie chcę go tak squeezować, wiecie, ale jest mięciutkie. Było z bananami i jest super. Więc jutro zużyjemy, zaraz włożę je pewnie do lodówki, bo nie chcę, żeby za bardzo dojrzało, no ale też myk, żeby wiedzieć, że awokado jest dobre, To to robicie. I jak jest zielone, a nie jakieś brązowe, to znaczy, że jest super i nie jest jakieś zgnite w środku. Tip ode mnie. Proszę Państwa, tutaj mamy już naszą sałatkę do dania głównego, a mianowicie miks sałat, truskawki, orzechy pekan, odrobina serka camembert, bo kocham, i taki dressing z makiem. Kiedyś Wam pokazywałam. Przepysznie. Więc będziemy to, kurczak, zupa ogórkowa i jeszcze mężulo będzie miał ziemniaczki z wczoraj właśnie. Czekajcie, aż je otworzę, bo zaraz trzeba je odgrzać. Takie pyszne. Więc będzie yummy. Tu, tak jak Wam mówiłam, robię kurczaka, marynata, cukier brązowy, do tego sos sojowy, sól, pieprz, oliwa z oliwek, odrobina wędzonej papryki i ostatni składnik miał być suszony czosnek, ale nie miałam, więc dodałam suszoną cebulę. Tu moja piękna zupka pomidorowa, ogórkowa. Właśnie z tym, czekajcie, mam tutaj malutką taką łyżeczkę. Właśnie z tym miniaturkowym makaronem przypominającym ryż. Nie miałam marchewki, nie miałam ziemniaków, ale dużo koperku. Tutaj są właśnie te dwa udka z kurczaka gdzieś tam pływają. I dużo, dużo ogórków kiszonych, troszkę masła, właśnie je przesmażyłam na maśle. Plus o, tutaj jest kurczaczek. I dodałam oczywiście sól, pieprz, odrobina śmietanki i dużo soku z ogórków kiszonych. Delicious. No i tutaj mamy naszą dzisiejszą wyżerę, moi drodzy. Nie bądźcie zazdrośni, ale jest pysznie. Is it delicious? Husband? No, husband pokazuje tylko tak, więc znaczy, że pycha. Dobra, my zasiadamy, a jak wy coś jecie, smacznego. Właśnie wyjęłam z piekarnika, moi państwo. Troszkę się tutaj przypiekł, bo za późno dałam na górę drugi taki papier, ale był ponad godzinę w piekarniku. Zobaczymy później, ale pachnie znakomicie.
I want you to know you're not the only one. Call me wherever you want, just keep me entertained. Blame it on my ADHD.
Witam się z Wami w niedzielę, moi Państwo. Przyjechaliśmy dzisiaj do mall, bo tutaj w Stanach oczywiście wszystkie mall są otwarte w niedzielę. I idziemy do największej Zary w Stanach Zjednoczonych. Zapraszam.
I can't focus on you lately. I want you to know you haven't been on my mind. You gotta keep trying, 이러다 놓잖아. Blame it on my ADHD. Did you say you wanna date me? 나 생각보다 그렇게 착하지 않아. 너뿐이라고 거짓말한 건 미안해. I really didn't know how I felt about you. Honestly, I probably should end it with you. 난 생각보다 그렇게 착하지 않아. 너뿐이라고 거짓말한 건 미안해. I really didn't know how I felt about you. Honestly, I probably should end it with you.
Spójrzcie na tą przymierzalnię w ogóle, jaka jest mega ogromna. Tu mamy lustro. Tutaj też. Na pewno częściej tutaj będę przychodzić. Ogromna. I wszystko robicie za pomocą dotyku, screenu. Pokazuję Wam, do której przymierzalni możecie wejść. Przymierzamy. Kieca potrzebna. Super jest, pięknie. Moi drodzy, co myślicie na ten temat? No powiem Wam, jest taka inna, ładna. No podoba mi się. Będzie przeznaczona na specjalny cel, ale no coś innego. Taka wiecie, materiał super. Tutaj to jest takie fajne. Do tego jakieś buty na obcasie, klapki, cokolwiek. Mega. Podoba mi się. Biorę. Kosztuje chyba $50, tak więc.
I shouldn't I, oh, 요즘에 우리 연락이 뜸해졌어. Funny how we both don't wanna care why. 우리 아무 사이도 아닌데 네 사진 보고 있는 내 모습에 한심해. Yeah. 마주쳐도 못
Powiem Wam, wyszliśmy z Zary za 5 rzeczy. Mężulo wziął 4, ja jedną. Zapłaciliśmy około $260. Jaja, a teraz przyszliśmy do mojego ulubionego sportowego sklepu, a mianowicie Lululemon. No uwielbiam. Oni mają taki mega plain, zaraz Wam pokażę plain design.
These games you're trying to play. 너 진짜 모르니 내 맘 갖고 놀지 마. 재미없어 다. 사실은 말야 난 널 기다리고 있어. 하루 종일 온통 baby I want you. 상처받을까 봐.
Weszliśmy jeszcze do takiego sklepu, który nazywa się Aerie i szukałam koszulki do kolarek i wydaje mi się, że będzie super. Jest dłuższa, to jest size medium, nawet do jeansów, zobaczcie, no mega.
Dzisiejsze zakupy zakończone pozytywem. Jeszcze piżamę muszę sobie kupić i będzie mega. Tak więc cieszę się bardzo. No i moi drodzy, wyszliśmy, spacerujemy sobie. Powiem Wam, ta plaza w Old Orchard u nas jest wybitna, piękna. Bardzo ją odnowili, odnawiają, dodają różne sklepy. Bardzo mi się podoba. Taki dzień dzisiaj, taka niedziela. Mam nadzieję, że Wam weekend przeszedł super, fajnie. My lecimy teraz coś zjeść, idziemy do Cheesecake Factory, zjemy sobie coś dobrego i co? No i będziemy chillować. Skoro niedziela, no to trzeba będzie chillować, odpocząć jeszcze trochę, no bo w następnym tygodniu będzie się działo, moi drodzy. Będzie się działo, tak więc no. Życzę Wam cudownego tygodnia. Piszcie w komentarzach, gdzie lecimy, no bo 3 pocztówki czekają. I co? Oczywiście zapraszam do lajków, komentarzy, subskrypcji. Ciśniemy po więcej. No i co? Do następnego, moi drodzy. Bye!
I really didn't know how I felt about you. Honestly, I probably should end it with you. 내 생각보다 그렇게 착하지 않아. 너뿐이라고 거짓말한 건 미안해. I really didn't know how I felt about you. Honestly, I probably should end it with you.
Something. In which ladies?